Cóż to były za emocje? Za nami pierwszy turniej o puchar Wójta Gminy Działdowo w piłkę nożną dziewcząt i chłopców, który swoją obecnością niezawodnie wspierała Nina Patalon.
Turniej jest organizowany dla uczniów szkoły podstawowej, dzisiaj dla chłopców, jutro dla dziewczynek. No, kluczowe jest przede wszystkim to, żeby cały czas upowszechniać ten sport. Piłka nożna jest najbardziej dostępnym sportem w naszym kraju, jest też sportem narodowym, dlatego im więcej możliwości, tym więcej dzieci, które grają, tym więcej zdrowia, a przede wszystkim też warto by było, żeby w naszym regionie, w naszym powiecie, w naszej gminie, żebyśmy mieli też miejsca, ośrodki takie, gdzie nasze dzieci będą miały możliwość spędzania czasu, gdzie też troszeczkę będzie ułatwione, bym powiedziała, organizowanie im czasu wolnego, bo też celem organizacji tych turniejów jest między innymi zachęcenie do tego, żeby później dzieciaki brały udział w zorganizowanych zajęciach piłki nożnej, już organizowanych przez gminę Działdowo.
No dobrze idzie. No co można powiedzieć? Wygrywamy szczęściem.
Nie umiejętnościami?
No umiejętnościami może trochę też.
Z jakiej szkoły jesteście?
Z Burkatu.
Z Burkatu. Jak oceniasz swoją drużynę i trenera?
10 na 10. Trener dobry. Umiemy grać piłką. I coś tam pan trener nas uczy.
Dla mnie jest bardzo ważne, żeby też lokalnie działać, bo myślę, że nie ma nic piękniejszego niż patrzeć na tych chłopców i na dziewczynki, które mogą też w pewien sposób znaleźć swój cel, swój sens życiowy, swoją drogę. A piłka nożna jest jak najbardziej pięknym sportem, takim, który może wypełnić pasją całe życie. I tego też im życzę i chciałabym w jakiś sposób swoją osobą pewnego rodzaju, może nawet być inspiracją, że można spełniać marzenia bez względu na to, kim jesteś, skąd jesteś. Najważniejsze, żebyś miał pasję, żebyś miał marzenia i próbował je spełnić.
Przed nami kolejne turnieje tego typu, a na wsparcie Niny gmina Działdowo zawsze może liczyć. Do zobaczenia.